Witam Was w kolejnym vlogu i będzie to vlog prawdopodobnie tygodniowy. I na początek rozpalę sobie kominek. Tutaj mam małe świeczki i woski. Świeczki są chyba o zapachu waniliowym. I zaraz wyciągnę wosk. Te woski mają taki odświeżający zapach. I tutaj sobie położę. Pierwszy raz będę w ogóle rozpalać ten kominek. Majeczka. Wyszłam z dziewczynami na spacer. Sonię też, jak widać, wzięłam. A Majka poszła szczekać na kaczki. I Majeczka ma na sobie ubranko z firmy Active Pet z Biedronki, a Sonia z jakiegoś chińskiego sklepu. Ale to już w sumie dawno było zakupione, a to ubranko jest chyba z tego roku. I przyszłam z dziewczynami tutaj nad zalew i idziemy na łąki. Ja właśnie oglądam Wiedźmina, odcinek trzeci, bo pierwszy i drugi chyba oglądałam w Sylwestra. Wróciłam ze sklepu i kupiłam trochę rzeczy wegańskich, dlatego pomyślałam, że zrobię dla Was taki food haul dla wegetarian, dla wegan. Możecie pisać w ogóle w komentarzach, czy Wy jesteście wegetarianami, czy weganami, czy nie jesteście po prostu. Ja jestem wegetarianką, tak jak wiecie, ale jeżeli mam do wyboru też produkty wybrać wegańskie, to właśnie wolę je wybierać. No i pokażę Wam tutaj, co kupiłam. I ogólnie możecie też pisać, czy Was interesuje jakaś tematyka wegetariańska na kanale. Może wszystko wyciągnę i Wam pokażę, żeby to nie trwało tak długo. Wzięłam ogórka i szczypior. No i oczywiście chleb też wzięłam słonecznikowy. I z tych wegańskich produktów to mam je tutaj. I te placki już kiedyś robiłam, więc są naprawdę bardzo dobre. Pierwszy raz kupiłam burger roślinny, ponieważ ja w ogóle nie jem hamburgerów ani takich rzeczy, ale pomyślałam, że może zrobiłam sobie kiedyś w domu. I właśnie dlatego kupiłam burger roślinny, ponieważ był w sklepie. To jeszcze możecie sobie zobaczyć, jeśli kogoś w ogóle interesuje. I wzięłam właśnie pasztet z soczewicy i kaszy jęczmiennej. Ciekawa jestem też, jak będzie smakował. I jeszcze na kanapki właśnie wzięłam trzy pasty. Znaczy pasztet też będzie oczywiście na kanapki. Więc tak, tutaj jest pasta z bakłażanem i z suszonymi pomidorami.
I tu wzięłam dwie pasty. Jedna z suszonymi pomidorami i z dodatkiem nasion słonecznika i to jest z ciecierzycy i ta też jest z ciecierzycy z pomidorami i papryką. I tu już Majeczka biegnie do mnie. Co chcesz? Tęskniłaś, jak mnie nie było, bo byłaś sama w domu. Ja teraz wybiorę herbatę na dziś do śniadania, więc może wezmę zieloną z cytryną. Piłam już ją raz i jest naprawdę bardzo dobra. Jeszcze w świątecznym kubku. A na śniadanie zrobię sobie kanapki z pasztetem z soczewicy. Śniadanie już gotowe i też przed chwilą próbowałam pasztet i jest naprawdę bardzo dobry. Dam zaraz Mai jeść i dzisiaj dam jej mokrą karmę. Zaraz jej dam do miseczki. Zobaczcie, ona już się cieszy do jedzonka. A ja jeszcze muszę jej to pokroić, bo zawsze jej tak trochę drobię to nożem. Nie wrzucam całego paszteciku. Się z wami już kolejnego dnia. Bawię się teraz z Majką tutaj pluszakami. O, i widzę, że Mikołaj jest poszkodowany. Odpadł mu nos. A Maja chyba odgryzła ten nosek w czasie zabawy. Więc nie wiem, czy będę szyć, czy będzie bez nosa. Napiszcie, co o tym myślicie. Bez nosa Mikołaj, czy daszyć nos? Na szczęście jeszcze temu Mikołajowi nie urwała nosa. Może dlatego, że ma taki masywniejszy. Obchodziłam swoje urodziny i pokażę wam, jaki dostałam prezent. Więc z takich mniejszych prezentów to jest y, to tusz do rzęs. I oprócz tego jeszcze dostałam książkę.
Jest to książka tego samego autora, który napisał książkę Był sobie pies. A to jest akurat książka pod tytułem O psie, który wrócił do domu i ja oglądałam już ten film i naprawdę film bardzo mi się spodobał. Już w sumie jakiś czas temu go oglądałam, teraz będę miała okazję przeczytać książkę. Jestem ciekawa, czy właśnie będzie w niej tak samo jak w filmie, czy będą się różniła, czy będzie się różniła właśnie od filmu. Ale ja bardzo lubię książki o psach, więc na pewno mi się spodoba. Jakiś czas temu dostaliśmy od naszego sąsiada olbrzymią dynię i dzisiaj robimy z niej zupę dyniową i jeszcze placki dyniowe. Tutaj już zupa się gotuje. Ja właśnie jestem w trakcie rozbierania mojej choinki, bo uważam, już, że już przyszedł czas na zdejmowanie ozdób świątecznych. Tutaj zaniosę je potem do piwnicy. Dzisiaj żegnam się już z choineczką. Jeszcze z ozdób świątecznych zostanie mi Mikołaj, właściwie w kwiatku. I przyniosłam go tutaj na półkę do siebie, bo wcześniej był na parapecie, bo zauważyłam, że od grzejnika zaczynają mu listki odpadać. Wydaje mi się, że jest mu za ciepło po prostu. No i będzie sobie stał tutaj na półce przy oknie. Wczoraj Mai skończyła się mokra karma, już nie mam żadnej dla niej puszki, tego pasztecika z Animondy. I zamówiłam już dla niej właśnie nowe paszteciki. Też zamówiłam z Animondy, więc jak do, dojdzie do mnie właśnie paczka z telekarmy, to na pewno Wam pokażę, jakie karmy dla niej zamówiłam. I dzisiaj dam suchą karmę, no bo Maja nie ma co jeść, ona tylko sucha jej została. O tak gdzieś tyle jej daję. Właśnie wieczorem oglądamy Wiedźmina, jest to szósty odcinek o smoku. Wyszłam na spacerek z Majeczką. Zaraz ją spuszczę. Jak widać, u nas jest dzisiaj mróz, bo woda trochę zamarzła. Poczekaj, Majeczka, spuszczę cię. Oczywiście ten zalew tylko wygląda na zamarznięty, tak naprawdę to jest tylko podmarznięte i na pewno ten lód, jakby tylko Maja na niego weszła, to by się złamał. Dlatego muszę ją pilnować. I właśnie patrzę, czy żadnych kaczek tutaj gdzieś blisko nie ma, bo ona za kaczkami może wejść. Ja też już do Was się odzywam któregoś kolejnego dnia, bo ten vlog będzie właśnie z tygodnia albo jeszcze dłużej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nagrywam codziennie po jakimś drobnym urywku. No i zobaczymy potem, ile materiału będzie, czy będzie z tego jeden vlog, czy więcej, ale pewnie jeden. Wróciłam przed chwilą z Biedronki i pokażę Wam, co kupiłam. Pierwszy raz wzięłam chrupki o smaku waniliowym i one są jakieś bezzbożowe. Dalej wzięłam jogurt. Ja często właśnie do czegoś jem jogurt naturalny. Pieczarki do naleśników też wzięłam.
Dwie bułki i one są z serem. Znaczy z serem, tutaj tylko na wierzchu jest ser, a tak to, to są normalne bułki. Jeszcze wzięłam jakąś nowość, ponieważ znalazłam szynkę wegetariańską, właściwie to wegańską. Ja pierwszy raz w ogóle w sklepie spotkałam się z takim czymś, że jest szynka wegańska. W ogóle nie wiedziałam, że takie istnieją. I ona jest jeszcze dodatkowo o smaku pistacjowym. Więc wzięłam akurat tą, bo była też do wyboru klasyczna. I może ją dzisiaj wypróbuję, bo jestem ciekawa, jaki ma smak. Chociaż ja w sumie i tak nawet nie pamiętam, że jaki smak ma normalna szynka, bo już naprawdę od bardzo dawna nie jadłam. Ale i tak spróbuję. A i pokażę Wam jeszcze może skład, bo może ktoś mnie ogląda, kto też jest wegetarianem albo weganem, więc może jesteście zainteresowani. Ja robię sobie kanapki z tą wegańską szynką, którą Wam wcześniej pokazywałam. I pomyślałam, że zrobię Majeczce taki test, czy ona w ogóle chciałaby spróbować wegańską. I zobaczymy, czy będzie chciała, bo widzę, że bardzo wącha i mnie to trochę dziwi. W ogóle poczuję różnicę, więc jej kawałeczek ukraję. Zobaczymy, czy ona to zje w ogóle. Jak widać było, Mai naprawdę bardzo to smakowało i w ogóle chyba nie zauważyła, że to było nie z mięsa, więc Maja, nie czujesz różnicy? Byłabyś wegetarianką albo weganką? Tak wygląda moje dzisiejsze śniadanie. I Maja, która patrzy na moje kanapki. Przed chwilą przyszła do mnie paczka ze sklepu internetowego Telekarma. Zamówiłam tam mokre karmy dla Majki, zaraz Wam je pokażę. I już ją wyjęłam z folii. I teraz zobaczymy, co jest w środku. Chociaż ja wiem, co jest w środku. Jest dużo karm i jeszcze gryzaki, a konkretnie rabki zamówiłam z takiej firmy i te kurze łapki właśnie pisze, że są, jest to gryzaczek dentystyczny dla piesków. Już je przed chwilą otworzyłam i Wam pokażę, jak wyglądają, bo widzę, że one są bardzo malutkie, niektóre rabki są dużo większe. Piszcie, czy Wy na to mówicie kurze rabki, czy kurze łapki, bo różnie każdy mówi. Jest ich cała paczka, więc starczy i dla Majeczki, i dla Soni też. Więc może później Mai dam, ona na razie śpi. A teraz pokażę Wam jeszcze karmy, jakie zamówiłam. Zamówiłam chyba dwa rodzaje, dwa smaki. Zamówiłam po sześć pasztecików, czyli razem jest ich dwanaście. Z firmy Animonda. I te są o smaku indyka z jagnięciną, a drugi smak to właśnie jest w wersji light i to jest smak indyka z szynką. Opakowania się różnią, że ten jest bardziej fioletowy, a to bardziej różowe. I za jeden pasztecik zapłaciłam trzy pięćdziesiąt. No i to jest już wszystko, co zamówiłam. I teraz już uzupełniam sobie tą puszkę, w której zawsze trzymam mokre karmy. Może się wszystkie akurat zmieszczą, zobaczymy.
Idealnie zmieściło się wszystkich dwanaście. A tu w ogóle Soniusia do mnie przyszła, bo Sonia przyszła z moją mamą i będzie u mnie przez kilka godzin. I dam Majeczce jedną y, kurzą łapkę. Już chcesz dostać? No dam ci. Mam do Was pytanie, jak Wy usuwacie wosk z kominków, czy jakoś nożem to wyjmujecie, czy czymś innym, więc możecie pisać w komentarzach. Wróciłam przed chwilą ze sklepu i kupiłam tylko rzeczy kosmetyczne, takie jak zresztą tutaj widać, bo mi się y, kilka rzeczy skończyło. Witam się z Wami już kolejnego dnia. Jest teraz rano, ja byłam już w sklepie i byłam też u weterynarza. I byłam jeszcze u mojej mamy, czyli u Soni, tam chyba wam jakiś fragment nagrałam. A w lecznicy weterynaryjnej byłam y, tylko po to, aby kupić tabletki na odrobaczenie dla y, Majki i też dla Soni, bo wzięłam akurat dwie, jedna dla jednej, druga dla drugiej. Ja im podaję tabletki tak profilaktycznie, ponieważ zawsze jest zalecane, żeby przed szczepieniem piesek był już odrobaczony, dlatego ja po prostu im dam te tabletki, bo Sonia pod koniec chyba stycznia będzie miała szczepienie, a Majka w lutym, pod koniec lutego, no jakoś tak. No i przedtem chcę im podać tabletki. A tak się tabletki nazywają, gdyby kogoś interesowało. I tą tabletkę trzeba dać połowę pieskowi teraz, a drugą połówkę dopiero za dwa tygodnie. No i dopiero później można przejść na szczepienie. Ja już powoli będę kończyć ten filmik. A chciałam Wam jeszcze na koniec pokazać Zuzię, ponieważ wydaje mi się, że jej przez cały ten vlog jeszcze nie pokazałam, ale to dlatego, że ona po prostu spała. I jeszcze mam do Was pytanie. Piszcie w komentarzach, czy wolicie, jak nagrywam vloga z jednego dnia, czy właśnie wolicie, jak nagrywam vlogi z tygodnia, na przykład takie tygodniowe, tak jak ten, czy wolicie po prostu, jak nagrywam jednego dnia, takie jak było vlogmasy, że było każdy z osobnego dnia. Więc możecie pisać to w komentarzach, bo chciałabym wiedzieć właśnie, jakiego typu bardziej vlogi nasze Wam się podobają.
A ten vlog już się kończy, tak więc jeżeli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.